Będę grał w grę.
A w jaką?
W Minecrafta, yeah.
Cześć, witam was w nowym odcinku Nowa epoka Minecrafta. I dzisiaj będziemy poszukiwać dalej domek. Naszego domku. I już się wybieramy. Sobie włączę stoper. I już idziemy. Weźmiemy ze sobą drzwi, bo jeszcze się przydadzą. I ruszamy. <clears throat> Ostatnio w odcinku dużo się nie wydarzyło, bo był odcinek prologowy. A teraz zaczynamy już pięknie serię. Hmm. Tutaj mamy jakieś jaskinie, kolejne melony. Znowu zbierzemy sobie meloniki, bo się przydadzą. O, żelazo. To się idziemy po nie. Żelazo się przyda. Żelazo się zawsze przyda. A, trzeba zmienić jeszcze tutaj. Kogo? Zbieramy węgielek. Węgiel zawsze się przyda. <clears throat> Na pierwsze dni zawsze najlepiej uzbierać sobie trochę drewna, węgla, bo nigdy nie wiadomo, ile będzie potrzeba. Później w kolejnych odcinkach no to już nie będziemy pewnie całego węgla zbierać, bo już będziemy mieć pod dostatkiem. Ale jak na razie musimy znaleźć sobie jakiś dom. Jest tutaj coś ciekawego? Nie ma. Dobra, to idziemy dalej. Ups. Zombiaczki. Gdzieś harczą. Świnki. Jedzonko. Świnka, chodź tu. Nie dała jedzonka. Musimy się pożywić. Styczko musieliśmy się pożywić. Już idziemy dalej.
Hmm. Takie polanki dzikie to za bardzo mi nie pasują. Hmm. Kurczak. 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 Hmm. Brzuski. Trzcina. <clears throat> Trzcinę zbierzemy. Na razie się jeszcze przyda. To biegniemy dalej. O, lagozaury atakują. Nie lubię lagów. Tu chyba był Enderman. Mm, mm, mm. Tu znowu morze. Bądź ocean. Nie, to tylko rzeczka na razie. Hmm, hmm, hmm. Miasteczka tu nie ma na razie nic epickiego, żeby się gdzieś osiedlić. Więc ciężko będzie mi powiedzieć, gdzie by się tu osiedlić na razie. Hmm. Przydałyby się jakieś góry epickie. Ale jak na razie ciężko jest znaleźć. Kurczak. Tu jest jakaś górka mała. Hmm? Drzewko. Au. Nie lubię tego dźwięku. Łamania kości. Bu. U. Chyba tu coś może znajdziemy miejscówkę. Już się ładnie zaczyna robić. Wyjdźmy na górę. Latający klocek dirta chyba. Hmm. Ła! Dziura. Mięsko. Zapasy już robimy.
<clears throat> Ciężko będzie nam znaleźć chyba miejscówkę. Śnieżny biom. Raczej bym nie chciał śnieżnego. Znowu odśnieżać trzeba i za dużo roboty przy śniegu. O, pustynia. Hmm. Się się zastanawiam, czy by się tu gdzieś nie osiedlić. Blisko dość. Blisko pustynia. Hmm. Tu nie ma nic za bardzo epickiego. W sumie. Pajączek. <clears throat> Dalej idziemy. Że gdzieś coś za pustynią znajdziemy ciekawego. Jak już jesteśmy na pustyni, to sobie trochę kaktusów pozbieramy. A przynajmniej później się mogą przydać na jakieś pułapki albo na coś. Później może być gdzieś daleko pustynia, więc tak na zapas. Zbieramy czegoś. Hmm. Pustynia, pustynia i piach. Hmm. Na razie nic ciekawego nie widać. To ja na razie może przewinę i za sekundkę się zobaczymy, jak już skończy się pustynia. No i już jesteśmy. <clears throat> I właśnie kończy się pustynia i szukamy dalej miejsców. O, trzeba coś zjeść. Schabowy zjemy.
Ups, już się nocka zbliża? Kurde, szybko. Trzeba będzie się gdzieś zakopać. No jeszcze jedną świnkę ubijemy. Będziemy mieć mięsko. Jeszcze świnko. I się będziemy kopać gdzieś. Harczu. Coś mnie tu harczy. Przepraszam. No, jestem, przepraszam, ale musiałem odebrać pilnie telefon. No i na razie chyba się tu przenocujemy. Szybciutko się przenocujemy. Jeszcze świeczkę jedną zapalimy. Uuu. Nie mogę się przespać, bo są potworki, bo... No to... Au. Chodź tu. Zaraz. O. I ze szkieleta w najnowszej wersji można wylocić sobie łuk. No i to jest właśnie bardzo dobre. Mamy łuk. Będzie się czym bronić. Zobaczymy, czy możemy się wyspać. Możemy już spać? Tak, możemy. Szybka kima i lecimy dalej. Zobaczymy tylko, czy tu nikogo nie ma. Nie ma nikogo? Nie ma. Tam jest creeperek. Dobra. Pochodnie zabieram. I lecimy dalej. Hmm. Znowu śnieg. Śniegu nie chcę. Nie chcę śniegowej wyspy.
Czyżby tam była dżungla? Chyba tak. Znaleźliśmy dżunglę. To już chyba wiem, gdzie się osiedlimy. Yy. O kurde, creeper. Nie! Uch. Buchło. Było blisko. Dobra. Musimy uważać. <clears throat> Uch. Lawa. Na powierzchni. To znaczy, że będzie bardzo fajnie. Mamy blisko lawę. Trochę piasku. I jest dżungla. W nowym biomie będziemy mieszkać. Będziemy mieć blisko dżunglę. I chyba się tu gdzieś osiedlimy. Na razie taki prowizorycznie weźmiemy sobie, wyrównamy teren. I się tu osiedlimy. Ua, ła, ła. Lag. Dobra, to tylko tutaj sobie ładnie wyrównamy na razie terenik. I zakończymy ten odcinek. A w kolejnym odcinku zapewne wybudujemy sobie tutaj domek. A więc y, dziękuję za uwagę, komentujcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia. Na razie.